Kolejne kable, kolejna miedź. Witam serdecznie. Im więcej pracy i zleceń na budowach, tym więcej takich przewodów zostaje. Skąd te przewody? Przewody czasami jest jakaś w instalacjach elektrycznych zmiana. Ktoś coś przenosi, komuś się nie podoba gniazdo w tym miejscu lub też jakieś oświetlenie, kinkiet. Różne rzeczy się dzieją na budowach i stąd te przewody. Kiedyś oddawałem w całości te przewody, postanowiłem obrać to tak, żeby była czysta miedź. Wiadomo, że przewód taki w izolacji inaczej kosztuje, inaczej kosztuje <clears throat> czysty, odizolowany. Więc co, no zabieram się do pracy. Pewna ilość już mi się zebrała tej miedzi. Podsumowanie zrobię za tydzień czasu. Ile mam tej miedzi, oddam to na skup. Wszystko podliczę i coś z tego kupię, z tego recyklingu. No w większości najbardziej cenna jest miedź, wiadomo, ale i też trochę nierdzewki było w poprzednich odcinkach, trochę aluminium. Także dobra, przyspieszam filmik, obieram te przewody. Robię to w ten sposób, że mam nożyk, trochę nadcinam i bez żadnych maszyn, bez żadnych specjalistycznych narzędzi po prostu to odizolowuję w ten sposób. Dobra, zabieram się do pracy.
Taki jest finał mojej pracy. I nie wszystko nagrałem w przyspieszonym tempie. Tylko Wam chcę powiedzieć, że z Pawłem, kolegą od wiatraków, zamieniłem przeszło pół godziny z nim rozmawiałem i w międzyczasie dałem sobie na głośno mówiący telefon i w międzyczasie to jest właśnie mój urobek miedziany. Już trochę tego jest, by pasowało to zważyć. No ale dobra, dzięki za uwagę. Tak to moja praca dzisiaj wyglądała z obieraniem przewodów. Do następnego razu.